Gdyby Jan Paweł II żył, płakałby. Widzieliśmy rzeczy bardzo antykatolickie pochodzące z kraju bardzo katolickiego. Zwróć szczególną uwagę na dzisiejszą wiadomość. W ostatnim dniu 16 dnia prezydent Warszawy, Rafał Trzaskowski, ogłosił coś niezwykle poważnego, co jak twierdzi ma na celu zwalczanie dyskryminacji. W imię równości i tolerancji Rafał zakazał wyświetlania symboli religijnych, takich jak krzyże, w budynkach rządowych miasta. Zgodnie z nowymi zasadami krzyże nie będą już mogły być wieszane na ścianach, co jest powszechne w polskich urzędach publicznych. Pracownicy również nie mogą wystawiać symboli religijnych na swoich biurkach. Wszystkie oficjalne wydarzenia będą teraz również o charakterze świeckim, więc nie powinny obejmować żadnego rodzaju modlitwy. To pierwszy raz, kiedy symbole religijne są zakazane w Polsce, ojczyźnie papieża świętego Jana Pawła II i jednym z najbardziej katolickich krajów na świecie. Boże, jak bardzo się boję. Czy widziałeś tę wiadomość? W obliczu tej smutnej wiadomości, czy to przypadek, czy nie, Lucas Gelasio, rzecznik dwóch ważnych wizjonerów i sług Bożych, podzielił się kolejną wizją otrzymaną przez zakonnicę z północy. W tej wizji zakonnica wspomina o kraju i ważnym wydarzeniu z udziałem papieża. Ale ta wizja różni się od innych, ponieważ według niej to w tym kraju zaczną się wszystkie cierpienia. I niestety nasza ukochana ojczyzna została wspomniana. Zresztą to nie pierwszy raz, kiedy zakonnica z północy mówi o kwestii Polski w swoich przepowiedniach. Bóg wiele razy przemawiał do niej o Polsce. Wiemy, że nasza Polska jest najbardziej katolickim krajem słowiańskim na świecie i ma dwóch bardzo ważnych wielkich świętych. Świętą Faustynę, która otrzymała wielkie proroctwa i dokonała wielkich objawień, oraz naszego ukochanego i drogiego papieża Jana Pawła II. Czy to jest powód tylu ataków wroga? Teraz zwróć szczególną uwagę na relację Gelasio o wizji zakonnicy, ponieważ wywołuje dreszcze. Ale najpierw sprawdź, czy jesteś już zapisany na nasz kanał, aby otrzymywać więcej ważnych filmów jak ten. Zaczynajmy. Podzieliłem się z wami kilkoma objawieniami zakonnicy z północy o nasileniu konfliktów, które przejdą na skalę globalną po wybuchu w Polsce. Oto kolejne podobne objawienia otrzymane przez nią. 9 października 2023 roku zakonnica otrzymała wewnętrzne przesłanie, które brzmiało: Armia wyruszy przeciwko Warszawie. Cała Polska będzie oblężona.
24 grudnia tego samego roku po przyjęciu komunii miała wizję. Było dwóch żołnierzy na ziemi. Jeden był ranny, a drugi próbował go przeciągnąć, aby uratować mu życie. Obok nich była wielka flaga Polski. 4 stycznia 2024 roku, kiedy pytała Pana, dlaczego otrzymuje objawienia dotyczące Polski, usłyszała odpowiedź: Ponieważ Polska, moja córko, została powierzona Tobie, a Twoje modlitwy i drobne ofiary opóźniają karę jej przeznaczoną. Znak w nocy zostanie Ci dany. Kiedy ten znak przyjdzie do Ciebie, będziesz wiedziała, że wszystko się zaczęło. Kilka dni później, jeszcze w styczniu, zakonnica miała sen, w którym zobaczyła wielki plac. Na nim był pomnik, który wyglądał na lwa, chociaż nie był wyraźnie widoczny. Na czterech stronach pomnika były wielkie flagi Polski. Plac był miejscem jakiegoś wydarzenia i był pełen ludzi. Niektórzy trzymali flagi kraju. Potem usłyszała dźwięk wielu strzałów oddanych do tłumu. Widziałam wielu padających martwych i rannych na ziemi, podczas gdy reszta uciekała. W tym samym śnie zobaczyła papieża przemawiającego do tłumu i w trakcie przemówienia poczuł się źle i został szybko przewieziony do szpitala. Drodzy bracia, widząc tę wizję, przypomniałem sobie fragment z dzienniczka świętego Faustyny, który mówi: Dziś obudziła mnie wielka burza. Rozszalał się wiatr i padał ulewny deszcz z błyskawicami i grzmotami co chwilę. Zaczęłam się modlić, aby burza nie wyrządziła żadnych szkód. Wtedy usłyszałam te słowa: odmów koronkę, którą cię nauczyłem, a burza ustanie. W tej przepowiedni kładzie duży nacisk na Polskę i sytuację papieża. W tym samym śnie widziała papieża przemawiającego do tłumu i w trakcie przemówienia poczuł się źle i został szybko przewieziony do szpitala. Chcę, abyś zwrócił uwagę na jedną rzecz, aby uniknąć nieporozumień lub półprawd. Ona nie stwierdziła, że papieżem, o którym mowa, jest papież Franciszek. Nie podała imienia papieża. Może to być on, ale równie dobrze może to być ktoś inny, okej? Wiemy, że Rosja jest bardzo blisko Polski i Ukrainy. Wiemy, że Polska jest członkiem NATO i każdy kraj, który spróbuje nas zaatakować, musi wiedzieć, że zmierzy się ze wszystkimi innymi krajami należącymi do NATO. Z powodu tej sytuacji, która zacznie się w Polsce, coś wydarzy się na skalę globalną. To skomplikowana sytuacja, którą widzimy na naszych oczach. Wierzę w wizję zakonnicy z północy i rozumiem, że Bóg może przemawiać przez nią. Bóg objawia się w sercu tej małej służebnicy, ponieważ przepowiednie zakonnicy z północy są związane z wieloma objawieniami Matki Bożej.
Najświętsza Maryja Panna dała nam poważne ostrzeżenie. Jeśli ludzie się nie nawrócą, jeśli ludzie nie będą odmawiać różańca i jeśli ludzie nie otworzą swoich serc na Najświętsze Serce Jezusa, szukając zadośćuczynienia i nawrócenia, jeśli ludzie nie spełnią tego wezwania, nadejdą wojny i wiele narodów zostanie unicestwionych. Cóż, wydaje się, że zanim te słowa się spełnią, diabeł chce zniszczyć prawdziwe oblicze świętego Kościoła. A Bóg prosi nas dziś, abyśmy byli prawdziwymi chrześcijanami, prawdziwymi katolikami, abyśmy byli gotowi podjąć drogę do świętości i abyśmy w końcu powiedzieli stop grzechom. Bóg czyni cuda dla tych, którzy wierzą i służą Jemu i prosi jedynie o nasze nawrócenie i przestrzeganie przykazań. Módlmy się za Polskę i za papieża. Wszystkie modlitwy i ofiary, choćby najmniejsze, opóźniają i minimalizują te wydarzenia. W tym momencie przestań robić cokolwiek i dołącz do mnie w tej intencji, wołając o Boże miłosierdzie, z wstawiennictwem świętego Jana Pawła II, świętego Faustyny i świętego Brygidy. Wszechmogący i miłosierny Panie, nasz Boże nieskończonej dobroci, wielbimy Cię i błogosławimy za Twoją bezwarunkową miłość do nas. Wśród utrapień i chwil chaosu oraz smutku, które przeżywamy, wołamy o Twoje miłosierdzie i ochronę nad wszystkimi Twoimi synami i córkami. Umiłowany Ojcze, dzisiaj szczególnie modlimy się za naszą ukochaną Polskę, ziemię świętych i głębokiej wiary, która była latarnią nadziei i chrześcijańskiego oddania. Wstawiamy się za nasz kraj, który przechodzi przez czasy niepewności i duchowych wyzwań. Prosimy, aby Twój Duch Święty oświecił serca wszystkich Polaków, aby pozostali niezłomni w wierze i miłości do Ciebie. Panie Jezu, Ty, który jesteś księciem pokoju, wylej swój pokój na Polskę i na wszystkie narody. Niech światło Twojej obecności rozproszy ciemności nienawiści i nietolerancji. Obdarz mądrością przywódców i władzę, aby rządzili sprawiedliwie i promowali prawdziwą godność człowieka, szanując wiarę i wolność religijną każdej osoby. Najświętsza Maryjo, Matko Boga i nasza Matko, prosimy o Twoje matczyne wstawiennictwo. Ty, która objawiłaś się w wielu częściach świata, ostrzegając nas przed potrzebą nawrócenia i modlitwy, pomóż nam przyjąć Twoje przesłania z otwartym sercem. Naucz nas odmawiać Różaniec Święty z zapałem, szukając pokoju dla świata i zbawienia dusz. Święty Janie Pawle II, wielki pasterzu i obrońco wiary, wstawiaj się za nami u Ojca.
Twoje życie było świadectwem odwagi i miłości do Ewangelii. Pomóż nam naśladować Twój przykład, wzmacniając się w wierze i ufności w Boga, nawet w obliczu największych trudności. Święta Faustyno, apostołko Bożego Miłosierdzia, wstawiaj się za nami, abyśmy mogli doświadczyć nieskończonego miłosierdzia Boga w naszym życiu. Niech będziemy jak Ty, w pełni ufać Panu, wiedząc, że On jest naszą siłą i schronieniem w czasach utrapienia. Święta Brygido, wierna służebnico Chrystusa, wstawiaj się za nami, abyśmy pozostali niezłomni w naszej wierze, nawet gdy droga staje się trudna i niepewna. Niech będziemy zgodnie z Twoim przykładem wytrwali w modlitwie i ufności w Boga. Panie, modlimy się również za naszego papieża, aby był prowadzony przez Twoją mądrość i wzmocniony Twoją łaską. Niech prowadzi Kościół z odwagą i prawdą, jednocząc wszystkich wiernych w dążeniu do świętości i pokoju. Boże miłości i miłosierdzia, w Twojej nieskończonej mocy, chroń nas przed zasadzkami wroga i umacniaj nas w wierze. Niech będziemy zjednoczeni w modlitwie, pracować na rzecz budowy świata bardziej sprawiedliwego i braterskiego, w którym wszyscy będą mogli żyć w pokoju i harmonii. Zawierzamy Ci wszystko, o Panie, i prosimy, aby Twoja wola była spełniona w naszym życiu. Niech Twoje miłosierdzie i Twój pokój panują nad całą ludzkością, teraz i na zawsze. Amen. Uwaga, pilne ogłoszenie. Przeżywamy obecnie chwilę strachu i niepewności. Proroctwa się spełniają. Nadchodzą trudne dni, które dotkną nas wszystkich. Dlatego bardzo ważne jest, abyś się chronił przed tym wielkim złem, które nadciąga. Mam dla Ciebie specjalną niespodziankę. Księga Potężnych Modlitw Matki Boskiej jest teraz dostępna. Ta książka elektroniczna to unikalny skarb, który już odmienił życie ludzi na całym świecie, pomagając tysiącom osobom przygotować się na ważne chwile pod błogosławieństwem naszej ukochanej Matki Boskiej. Teraz wzbogaci również Twój duch i przygotuje Twoje serce. Dzięki cudownym modlitwom poczujesz opiekę i pokój Matki Boskiej. Kliknij w link w pierwszym przypiętym komentarzu i pobierz teraz. Bądź szybki, bo udostępniono tylko kilka linków. Nie przegap tej okazji.